Alert, alert, odpalamy protokół Wojna o psa. Drugie, jeszcze bardziej brutalne starcie. Myśleliście, że po tym, jak Blanka Lipińska nazwała miliony właścicieli psów w Polsce zdrowo jebniętymi, to już koniec? Że może przemyśli sprawę i przeprosi? O wy naiwni, o wy, którzy wciąż nie znacie natury królowej kontrowersji. Ona nie przeprasza, ona dolewa oliwy do ognia. Ona podkręca temperaturę. Po gigantycznej gównoburzy, która wybuchła po jej pierwszych słowach, Blanka postanowiła uderzyć jeszcze mocniej. W nowej serii swoich przemyśleń, zamiast się wycofać i złagodzić sytuację, odpaliła argument ostateczny, argument każdej cioci na imieninach, argument z gatunku kiedyś to były czasy. Uwaga, cytuję tę perłę mądrości ludowej. Za moich czasów psy były w budach. Tak jest. Słyszycie to? To jest ten piękny, nostalgiczny powrót do czasów, kiedy pies był psem, łańcuch był łańcuchem, a buda była budą, kiedy jadł resztki z pańskiego stołu, a nie jakąś bezglutenową, wegańską karmę za 300 zł za kilogram. To jest po prostu genialne w swojej prostocie. W odpowiedzi na krytykę, że jest bezduszną, nienawidzącą zwierząt hejterką, ona odpowiada, że jest po prostu tradycjonalistką, oldschoolową dziewczyną z zasadami. My w Alert Celebrycki jesteśmy pod ogromnym wrażeniem tej brawurowej strategii PR-owej. To jest majstersztyk. Zamiast gasić pożar, ona biega wokół niego z kanistrem benzyny i z uśmiechem na twarzy śmieje się wszystkim w twarz. To jest właśnie cała niefiltrowana Blanka Lipińska, bezkompromisowa, prowokacyjna i absolutnie nie biorąca jeńców. Ona nie chce, żebyście ją kochali. Ona chce, żebyście o niej bez przerwy mówili. I jak widać na załączonym obrazku, osiąga swój cel perfekcyjnie. Co myślicie o jej nowej, tradycyjnej argumentacji? To głos rozsądku w dzisiejszym psarskim szaleństwie? Czy może jednak kolejna, niepotrzebna i żenująca prowokacja? Czekamy na waszą jeszcze bardziej zażartą bitwę w komentarzach i subskrybujcie, bo ta wojna na pewno będzie trwała jeszcze dłużej.